Kościół Bożej Mocy Gdańsk, Tarczyński Adam. Zanim będziemy uwielbiać Boga, chcę rozpocząć takim poselstwem, które nie jest proste. I ono też wiem, że weryfikuje moje życie. Gniew. Ja to zatytułowałem jako gniew. Agatka, musisz mi pomóc znaleźć słowo, które było. Ja je badałem na dzisiaj. To zobacz, czy jest pierwszy werset z listu Efezjan 4. Mamy, dokładnie. W ogóle definicja gniewu jest ciekawa, bo ja kiedyś byłem bardzo wybuchowym człowiekiem i wiem, że za tym stoją też demoniczne moce, rządcy i panowania, tak, że człowiek jest wybuchowy, to w różny sposób wchodzi do naszego życia. Często jest to też za sprawą pokoleniową. Wiemy, że mamy często rzeczy, które przychodzą z pokolenia. Skupcie się, słuchajcie, dziewczyny, skupcie się, później porozmawiacie. I w ogóle definicja gniewu to jest zaślepienie, jest to reakcja na niepowodzenie. Jest to też wzburzenie emocjonalne, często agresywne. Tak? Wiemy, że gniew często potrafi być agresywny. On zabarwia i zniekształca obraz rzeczywistości. I to jest ciekawe, że człowiek w gniewie czyni często bardzo pochopne i złe decyzje, tak? Co jest napisane, że zaślepia oczy, gniew zaślepia, zwłaszcza jak mieliśmy gdzieś tam w rodzinach furiatów, ludzi, którzy łatwo puszczali korek, ten wentyl bezpieczeństwa, ale co wyczytałem z naszej mądrej Wikipedii, on może być kontrolowany w przeciwieństwie do złości i do wściekłości. Czyli złość i wściekłość jest, zobaczcie, w ogóle nie do opanowania. Natomiast gniew możemy kontrolować. I zaczniemy od listu do Efezjan. Tutaj Paweł daje bardzo ciekawy wskaz. Mówi, gniewajcie się, tak? Bo to jest normalne, że ludzie będą się gniewać, że będą powstawały spory, będą powstawały niedomówienia. Tak? Ja w ogóle ostatnio z ludźmi rozmawiam i widzę, że bardzo często szatan ma doskonałą furtkę poprzez złą komunikację między małżonkami, między rodzicami a dziećmi lub między nawet przyjaciółmi, tak? Więc komunikacja jest pierwszym zasadniczym elementem, który diabeł uderza. I Paweł też wiedział, że nie ma rzeczy takich w naszym życiu, że się nie będziemy gniewali, tylko daje wskazówkę, nie grzeszcie, żeby ten gniew nie przeszedł w grzech, którego finałem będzie śmierć. I mówił bardzo ważną wskazówkę, niech słońce nie zachodzi nad gniewem waszym. Tak? To jest w ogóle dwukrotnie zaznaczony ten werset, czyli jest bardzo ważny, bo jeszcze mamy go w Jakubie. Niech słońce nie zachodzi nad gniewem. Bardzo ważną rzeczą jest, żeby się tego nauczyć. Bo wiemy dobrze, co mówił Paweł w liście do Koryntian na temat małżeństw. Powiedział, że kto będzie miał żonę, czy będzie miał męża, problemy w małżeństwie mieć będzie i dodał tam słowo zawsze, tak? Ale mądrzy ludzie będą zamykali diabłu furtkę, tak? I ja często mówię, jeśli taki gniew się pojawia na skutek jakiejś sytuacji, to my, jedna osoba musi zawsze trzeźwo myśleć i wygaszać pożar, zanim on pochłonie cały dom. Rozumiemy?
Czyli po prostu najprostszą rzeczą jest ustanowić przymierze. Słuchaj, kochanie, dziś może na ten temat nie porozmawiamy, prześpijmy się, pomódlmy się i zostawmy to do rana. Właśnie o to chodzi, żeby nie zaszło słońce nad gniewem waszym, tak? I to jest coś, co my musimy praktykować, tego się uczyć i wprowadzać to w życie. Amen? Bo to jest dobra wskazówka. I teraz zobaczcie, dalej jest napisane już wprost, nie dawajcie diabłu przystępu. Widzisz, co tu jest napisane? Wszelki gniew, on powoduje otwarcie dla diabła furtkę. On powoduje dla diabła dostęp do naszego życia. I teraz zobaczmy dalej, co mówi list do Jakuba. Tu jest obszerniejszy fragment z pierwszego rozdziału, ale powiem, słońce wzeszło z żarem swoim i wysuszyło trawę, i kwiat jej opadł i uległo zniszczeniu piękno jego wyglądu. Tak zmarnieje i bogacz na drogach swoich. Ale ja w ogóle ten werset odniosłem do tego, że taka sytuacja się stanie w twoim życiu, jeśli ciebie ranek zastanie nadal w gniewie z twoją żoną, z twoim przyjacielem, z kimkolwiek. Wyschniesz, będziesz wysuszony, opadniesz, będziesz w ogóle całkowicie wypompowany, ulegnie zniszczenie twoje piękno, tak? I tu dalej jest napisane, błogosławiony mąż, który wytrwa w próbie, bo gdy wytrzyma próbę, weźmie wieniec żywota, obiecany przez Boga tym, którzy go miłują. Czyli prawo miłości musi być zastosowane w twoim życiu. Jeśli kochasz Boga, to musisz kochać też bliźniego. Ludzie nieraz mi mówią, ale nie wiesz, jaka moja żona jest, nie wiesz, co się z nią dzieje. Ja mówię, dobrze, to spójrz na nią jak na bliźniego, tak? Kochaj bliźniego swego, tak? Jeśli nie potrafisz jej kochać jak swoje ciało, to kochaj ją jak bliźniego. Tak? A jeszcze dalej, jak się bronisz i mówisz, że nie wiesz, jaki masz kocioł w domu, to ja mówię, to Jezus dał jeszcze jeden wskaz, módl się za nieprzyjaciół i twoich wrogów, tak? Czyli masz trzy wskazy, żeby się o osobę modlić, żeby zamykać diabłu dostęp, tak? I przejdźmy dalej. Wiedzcie to, umiłowani bracia moi, niech każdy człowiek, a niech każdy człowiek będzie skory do słuchania, nieskory do mówienia i nieskory do gniewu. Bo gniew człowieka nie czyni tego, co sprawiedliwe u Boga. Zatrzymajmy się tutaj. Widzisz, co się dzieje poprzez gniew? Sprawiedliwość Boża jest zatrzymana z automatu do naszego życia. Gniew zamyka nas na Boże błogosławieństwo, bo Królestwo Boże to nie pokarm i napój, tylko to jest co? To sprawiedliwość. Słyszysz? Sprawiedliwość. I wielu ludzi modli się o materializację Królestwa Bożego, które chcemy, żeby przyszło do naszego życia w mocy, w cudach, w znakach i to się nie dzieje z prostej przyczyny. Jeśli ty jesteś zagniewany, jeśli jesteś gniewnym człowiekiem, to od razu nie jest to sprawiedliwe u Boga i od razu jest zamknięcie wrot na błogosławieństwo. I w ogóle jest teraz, jeszcze przejdźmy dalej, bo zaraz dojdę, zmierzam do bardzo cennego Wersetu. Jeśli jednak gorzką zazdrość i kłótliwość macie w sercach swoich, to przynajmniej nie przechwalajcie się i nie kłamcie wbrew prawdzie. Nie jest to mądrość, która z góry zstępuje, lecz przyziemna, zmysłowa, demoniczna. Wiemy, że wcześniej Jakub pokazał sposób modlitwy. Jeśli komuś z was brak mądrości, z nas, tak, to módl się do Boga, żeby tą mądrość nam dał, bo Bóg nikomu nie odmawia, tak? I tutaj właśnie on kontynuuje ten wywód. Nie jest to mądrość, która z góry zstępuje, lecz przyziemna, zmysłowa i demoniczna. Tak? Zobacz, demoniczna. Ona ma naturę demoniczną. To, co wcześniej czytałem. Nie dawajmy diabłu przystępu, tak? Bo gdzie jest zazdrość i kłótliwość, tam niepokój i wszelki zły czyn. I na tym wersecie chcę się skoncentrować dzisiaj szczególnie. Ja napisałem post, wczoraj mi się on urodził, na skutek też tego, że znalazłem ten fragment w jednej mądrej książce. Gdzie jest zazdrość i kłótliwość? Słuchaj tego uważnie. Gdzie jest zazdrość i kłótliwość? Tam jest niepokój i wszelki zły czyn. I sobie zadałem teraz dzisiaj trud, żeby w ogóle poszukać w różnych przekładach, rozwinąć ten werset. Zobaczcie, jest napisane w różnych przekładach, takie słowa są tam użyte. Gdzie jest zawiść i zajątrzenie, gdzie jest spór, gorliwy, żarliwy spór, gdzie jest zazdrość, tak? Gdzie jest zatarg, gdzie jest niezgoda, gdzie jest żądza, gdzie jest intryga. To jest wszystko ten sam werset. To tam jest rozterka, wszelka zła sprawa. To tam jest niepokój, wszelki zły czyn. To tam jest zamieszanie i wszelkie zło. Zobacz, jak mocne słowa podążają za taką rzeczą, którą wprowadzamy do naszego życia. Tam jest, gdzie jest zazdrość i żądza, jest bezład i wszelki występek. Paweł nawet mówił w tym wersecie, Jakub, przepraszam, że jest wszelki występek możliwy. Tam, gdzie jest zazdrość i intryga, jest zamęt i wszelki czyn przewrotny. Czyli tutaj dałem wam w ogóle spektrum obrazu i mocy tego wersetu. Do czego zmierzam? Powiem wam bardzo, myślę, mocne świadectwo. Diabeł ma furtkę poprzez to, że funkcjonujemy w zazdrości, w kłótliwości, w żarliwym zatargu, w niezgodzie, w nieprzebaczeniach, tak? I wiecie, co się działo w jednym kościele amerykańskim? On zaczął kościół, pastor nauczał słowa wiary. Pastor nauczał słowa wiary i nauczał tego, że Jezus uzdrawia, że jest moc z krzyża, że jest błogosławieństwo z krzyża, ale tam przyszedł dramat w kościele. 17-letnie dziecko odeszło przed czasem. Bożą wolą nie jest Bożą wolą nie jest to, żeby Człowiek odszedł przed czasem, tak? A zwłaszcza dziecko, a zwłaszcza młody człowiek. I powstał oczywiście w kościele duże, duże rozczarowanie, duże zamieszanie, dużo pytań powstało, czemu tak się stało, przecież robiliśmy wszystko, co Bóg mówi w swoim słowie, przecież ogłaszaliśmy wszystko, co było potrzebne, żeby ten człowiek umarł. I ów nauczyciel Słowa Bożego, on przebywał tam kilka dni i zaczął rozmawiać przede wszystkim z rodzicami tego chłopca, bo wiemy dobrze, że jeśli jest jakieś dzieło diabła, to co za tym idzie, jest na pewno otwarta furtka, tak? I oczywiście pierwszą rzeczą, którą odkrył, to rodzice tego chłopca byli już w drodze do rozwiedzenia się. Wierzący ludzie, tak? Którzy narodzeni są z Bożego Ducha, oni już mieli uknuty w planie, w swoim sercu plan rozwodzenia się, zakończenia małżeństwa ze sobą. Oznajmili to swoim dzieciom. To spowodowało w ogóle przez bardzo długi czas zamieszanie, zazdrość, a przede wszystkim kłótliwość do ich domu. I ten nauczyciel Słowa Bożego, prowadząc dalej wywiad z tymi rodzicami, zapytał się tej kobiety, a jak ty się zachowywałaś przed śmiercią swojego syna? I ona mówi, przyszła bardzo potężna awantura w domu. Wychodząc do syna powiedziałam, żebyś tu już więcej nigdy nie wrócił. Powiedziała jedno zdanie, o jedno zdanie za dużo. Diabeł to szybko zapakował w kopertę. Ten chłopiec udał się do przyjaciela, swojego przyjaciela z liceum. Zaczęli bawić się bronią i niechcąco broń odpaliła mu prosto w głowę. Gdzie jest zamieszanie? Gdzie jest kłótliwość? Gdzie jest zazdrość? Gdzie jest intryga? Gdzie jest żądza? Gdzie jest jakiekolwiek rzecz, która nie pochodzi z Ducha Świętego, tam diabeł od razu przejmuje strefę panowania. Rozumiemy to? To nie znaczyło, że Bóg nie kochał tego chłopca, że Bóg go chciał zabrać przed czasem, tylko rodzice poprzez postawę swojego serca dali dostęp szatanowi, bo to jest prosta i oczywista rzecz. Wiemy dobrze, że Bóg jest Bogiem wiecznie żywym i trójpokoleniowym. Bóg jest Bogiem Abrahama, Izaaka i Jakuba. I błogosławieństwo, które na nas spoczywa, ono przechodzi na nasze dzieci. A jeśli nie przejdzie błogosławieństwo, to diabeł przychodzi z czym? Z przekleństwem. Dlatego bardzo uważnie słuchajmy tego, co dzisiaj będzie głoszone w głównym nauczaniu, bo będę głosił o tym, jakie konsekwencje podążają za grzechem, za nieposłuszeństwem żywemu Bogu. Tak, zobaczmy dalej. Bardzo ważnym wskazówką jest, abyśmy stawiali straż przed ustami naszymi. Dawid to odkrył i on się modlił: Panie, postaw straż przed ustami moimi, pilnuj drzwi warg moich. Wiemy dobrze, że słowo ma moc, ja o tym cały czas uczę. Słowo przyniesie skutek w moim i w twoim życiu.
Nie widzimy cudów, nie widzimy uzdrowień, nie widzimy błogosławieństwa z prostej przyczyny, bo nasze usta paplają przekleństwa i zasiewają całe pole konkolem. Więc jak chcesz zebrać uzdrowienie, jak chcesz zebrać błogosławieństwo, jak chcesz zebrać cud w swoim życiu, jeśli to, co masz w sercu, z niego wypływa poprzez twoje usta? Musimy modlić się, aby Pan stawiał straż. Ja kiedyś mówiłem jeszcze lata temu, że gdy uczyłem się tych rzeczy, mój język był bardzo szybki, często był szybszy od mojego umysłu. Też tak macie? Nie, nieraz tak jest, że język szybciej coś powie, niż umysł to w ogóle chce wypowiedzieć. Ja się uczyłem gryźć język. Gryzłem go do krwi. Jak mnie ktoś tam mocno próbował napompować, zweryfikować moją postawę chrześcijanina, tak, no bo chrześcijanin to powinien być oczywiście król pokoju, książę pokoju, tak, powinien wydawać owoc, a wiemy dobrze, że jak się określisz w swoim domu, w swoim środowisku chrześcijaninem, to od razu przychodzi diabeł z całą orkiestrą, żeby tylko ciebie zmusić do tańca, tak? Ja się uczyłem nie wypowiadać słów poprzez to, że gryzłem język do krwi. I bulgotało mi tam w ustach, ja mówię, nie, nie zmusisz mnie do tego, żebym wypowiedział to, co ludzkie, tak? I to była moja droga. Wiele dni też poświęcałem na to, żeby uwolnić się z tych opresji gniewu. Wykrzykiwałem z siebie całą złość, całą nienawiść, gdy byłem sam na polu gdzieś z Panem. Jechałem do lasu, tam gdzie wiedziałem, że tylko będą wiewiórki i jakieś ptaki, i darłem usta, wyrzucałem to wszystko, co nie pochodzi od Boga i to, co się Jemu nie podoba. Masz zamieszanie w swoim domu, masz zamieszanie w swoim małżeństwie z prostej przyczyny, tak? Dajesz dostęp diabłu i on ci zgotuje po swojemu małżeństwo, tak? Zbierzesz plon i owoc ze swoich ust. Więc módlmy się tym wersetem. Kolejny fragment ze Słowa Bożego. Tutaj jest napisane tak. Oręż, którym walczymy, nie jest cielesny, lecz ma moc burzenia warowni dla sprawy Bożej. I nim też, tym orężem, unicestwiamy złe zamysły, wszelką pychę podnoszącą się przeciwko poznaniu Boga. I to, co my praktykujemy często, zwłaszcza na środowych modlitwach, zmuszamy wszelką myśl do poddania się w posłuszeństwo Chrystusowi. I to jest już praca. Wszelka myśl. Są wśród nas tutaj osoby, które wychodzą z nałogów, ze związań, wychodzą z alkoholizmu, wychodzą z jakichś związań narkotykami i ja wiem, że z tymi ludźmi trzeba być w szczególnym kontakcie i modlić się z nimi o odnowienie umysłu, ale też, żeby nauczyć ich brać autorytet nad każdą myślą, bo już jedna osoba mi mówiła, która została uwolniona, że od razu po wyjściu od nas ze spotkania diabeł sfiksował na zakup alkoholu, tak? I tylko dzięki Bogu, że wracał z braderem z kościoła, ta myśl gdzieś od niego wyszła. Dlatego jest bardzo ważne, żeby nie drzemał, nie spał stróż Izraela. Czyli my musimy Brać autorytet nad każdą myślą, bo atak demoniczny, który jest bardzo skuteczny przez diabła, on jest tylko na nasz umysł. I to nie akurat poruszyłem tutaj kwestię zniewolenia, bo ona jest oczywista, tak? Bo to widać, czy ktoś jest pijany, czy ktoś jest trzeźwy, ale to się ma do wszystkich innych spraw także. Bo na tym nie opiera się tylko życie, że człowiek pije czy nie pije, tylko wiemy dobrze, że człowiek, który też jest w nieprawidłowym ustawieniu swojego serca i duszy, potrafi bardziej zrujnować i zabić drugą osobę niż osoba, która jest zniewolona nałogami. Ani jednej rzeczy, ani drugiej nie popieram, wskazuję drogę, jak z tego wyjść. Ten werset jest na pewno bardzo cenną wskazówką. Gdy przychodzi pomysł od diabła, od razu go pacyfikuj, od razu go związuj, bierz areszt i nakazuj swojemu umysłowi, aby myślał tak, jak myśli twój Pan. Bo jaki on jest, taki my, taki ty masz być na świecie, tak? Mój Pan był nazwany pijakiem i żarłokiem, ale nikt go pijanego nie widział, tak? Nikt go nie widział utoczonego czy nad muszlą klozetową po 3 miesiącach picia. To tylko diabeł go próbował tak po prostu zawstydzić. A Jezus im w prostej odpowiedzi powiedział: przyszedł Jan Chrzciciel, jadł szarańcze i pił miód. Mówiliście, że ma tam nie wiem co, demona, tak? Że jest jakiś nie taki. Przyszedłem ja, mówicie, że jestem pijakiem i żarłokiem. Mówi, nikt wam nie dogodzi, nikt wam nie dogodzi. To było przesłanie Jezusa. Ale tak go nazywali. Widać, lubili za plecami go tak określać. Efezjan 5:9. Kolosan jeszcze mam. Jeśli, właśnie, to jest też ważny werset. Jak więc przyjęliście Chrystusa Jezusa Pana? Zwróć uwagę na słowo Pana. Jak więc przyjęliście Chrystusa Jezusa Pana? Każdy z nas przyjął Chrystusa Jezusa, namaszczonego Jezusa, jako Pana swojego życia. Zgadzacie się z tym? Powiedzcie na to amen. Zobaczcie, co tu jest dalej napisane. Tak w Nim chodźcie. To jest ten cały czas wywód, który ja od kilku tygodni już prowadzę. W Nim. W Nim są ukryte wszelkie skarby i bogactwo. W Nim jest wszelkie błogosławieństwo. Ale tu jest prosty wskaz, prosty drogowskaz. Jak przyjąłeś Chrystusa Jezusa Pana, Panem, to tak w Nim wchodź. I tu jest napisane wkorzeniony, tak, zbudowany na Nim, utwierdzony w wierze, jak was nauczono. Czyli ktoś ciebie musi tego nauczyć. Ludzie nie uznają autorytetów, mają swoje zdanie, a mówię, pokaż mi swoje życie. Pokaż mi swoje życie. Bo ja uznałem kiedyś w życiu autorytet i ten autorytet mi wskazywał drogę do zwycięstwa. Zobaczyłem, że ten człowiek odniósł sukces z Bogiem, powiedziałem, chcę też odnieść sukces. I uznałem go jako pastora, uznałem go jako nauczyciela i uznałem go jako tego, który mnie uchroni od wielu upadków, tak? Bo on mi wprost powiedział, jeśli będziesz słuchał tego, co ci będę mówił do twojego życia, to unikniesz tych potyczek, które ja zrobiłem. A znałem doskonale jego życie. Wiedziałem, jak go diabeł wytarmosił. I powiedziałem, tak nie chcę. Wolałem przyspieszony kurs posłuszeństwa, tak? Więc zwróćmy uwagę, że mamy nieustannie też Nieustannie składać też dziękczynienie. Dzisiaj, gdy będziemy uwielbiali Boga, otwórzmy nasze serca na uwielbienie, na dziękczynienie, nie na narzekanie. Ja wiem, że mamy w domach kocioły, mamy różne akcje, tak? Mamy ataki na zdrowie, na zdrowie naszych dzieci. I to nie jest normalna rzecz. Ale przychodź do Boga z dziękczynieniem. Otwórz swoje serce na to, żeby On przemieniał twój umysł i żeby On ciebie dzisiaj postawił w miejscu pokoju. Niech ciebie żadna rzecz nie wyprowadzi z równowagi. I przejdźmy jeszcze do ostatniego fragmentu z listu Efezjan 5:9. Owocem światłości jest wszelka dobroć, sprawiedliwość i prawda. Widzisz? Wszelka dobroć, sprawiedliwość i prawda to jest owoc Ducha Świętego i do tego musimy dążyć. Tego nie dostaniemy w gratisie, tego nie kupimy za żadne pieniądze, to musimy w nas wypracować, tak? Aby nasze życie prezentowało i było odbiciem Boga żywego, tak? To my musimy te cechy w sobie wypracować. Dobroć, sprawiedliwość i prawdę. Nie chodź na skróty, tak? Siej dobroć, tak? Siej dobroć, zbierzesz dobroć i bądź człowiekiem sprawiedliwości. To, że o tobie będą różne zdania i różne określenia, to się tym nie przejmuj. To znaczy, że będziesz na dobrej drodze. Jezus powiedział, biada tym, o którym wszyscy dobrze mówią. Amen? Powiedział, biada tym, o którym wszyscy dobrze mówią, ale chwała wam za to, że będą o was bezpodstawnie mówić. Nawiedzeni, dzieci Belzebuba, dzieci diabła, opętani, zwodziciele, jak tam jeszcze było, islamiści, odszczepieńcy, sekciarze, tak? Jesteśmy uczestnikami tych samych obelg. A ja wiem, że dzięki temu tylko przychodzą do mojego życia coraz większe błogosławieństwa. Bo Pan, jeśli coś powołał, jeśli coś wzbudził, to się do tego przyzna i będzie to błogosławił. A biada tym, którzy przeklinają to, co jest błogosławione, tak? Powstańmy do modlitwy. Będziemy uwielbiać Boga. Będziemy dziękować Mu za każdy